Jestem teraz nad morzem i zobaczyłem bardzo ciekawe miejsce, a jest to paczka w ciemno, mystery box, czyli tutaj mam cenę za 60 zł, dostaję dwie sztuki czegoś z tych paczek. Zobaczcie, ile tutaj jest tych paczek. Za chwilę coś wybiorę. Nie wiem, czy można wybrać, czy jak, jeszcze nie pytałem, nie wiem, o co chodzi, ale zdecyduję się na dwie paczki. Tak? To mogę sobie wybrać jedną z tych? Wszystko jedno. Okej. Dobra. To jest 60 zł, za 60 zł dostanę dwie paczki. I tak pomyślałem, cokolwiek w nich nie będzie, dla wszystkich, którzy zasubskrybują mój kanał i zostawią komentarz, wybiorę osobę, której dam dwie paczki po prostu. Albo nawet dwóm osobom. Dzięki. Mogę sobie wybrać, tak? Wszystko ok. Panie redaktorze, bardzo proszę zaprezentować, jak to wygląda. Są paczki mniejsze i większe. Są paczki mniejsze i większe, więc ja wezmę jedną mniejszą, jedną większą. Mam nadzieję, że w tej większej będzie coś fajnego, na przykład jakiś telefon, może jakiś nowy iPhone, zobaczymy. A w mniejszej liczę na to, że będzie coś bardzo wartościowego. Na przykład, co panie redaktorze chciałbyś, żeby tam było?
Mm.
Widzowie, co chcielibyście, żeby było w tej paczce? I jak myślicie, czy wziąć większą, czy mniejszą? Nie, ja już wiem, że wezmę jedną taką, jedną taką.
Będzie tablet.
Uwaga, tablet?
No.
O, dobra, niech będzie tablet w tej takiej wąskiej. Może ta pierwsza, która się nam tu wyłania. Czy to wszystko jest tajemnica, czy już wiadomo, co tam jest? O, tajemnica, okej, dobra. Może...
Przemyśl to dobrze.
Jak myślicie, widzowie, czy to będzie to? Czy to będzie ten tablet właśnie w tej paczce? I to, no, to jest ta większa, nie? Telefon raczej nie będzie w takiej paczce, panie redaktorze, jak pan myśli?
No nie.
Nie będzie, ale tablet może być.
Mhm.
Waga jakaś jest, ilość to waży. Ale nie wiem.
Właśnie, waga się liczy.
To albo to jest tablet, albo książka, jedno z dwóch. Dobra. Bierzemy to? Bierzemy tą paczkę? Jak myślisz?
Decyzja należy do ciebie.
Dobra, niech będzie pierwsza, którą złapałem i druga niech będzie taka węższa. W tej węższej będzie telefon, to będzie telefon bez pudełka. O, coś takiego. Zaraz sobie coś wybiorę. Może z dołu? To jest wąskie. Uwaga, nie chcę tego zwalić. Trzymam. Dzięki. Niech to będzie to i to. Tutaj będziemy mieli telefon z jakimiś gadżetami dookoła. Taką mam nadzieję, a tutaj będzie tablet. I za chwilę to sprawdzimy. Dziękuję. Dobra, idziemy dalej, zaraz sprawdzamy. Rozbijmy się gdzieś tutaj w okolicy. Może tutaj, panie redaktorze, na tym. Chodźmy tutaj. Tutaj na kamieniu. A, jestem nad morzem w tym momencie. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, przyjechałem, śpię w samochodzie, jestem dzisiaj nie za bardzo wyspany, ale... Panie redaktorze, szybko otwieramy. Dobra, zróbmy to na tym kamieniu.
Dobrze mnie widać?
Bardzo.
Dobra, robimy to tutaj. Pamiętajcie, subskrypcja i komentarz. Wybieram dwie osoby, której prześlę zawartość tych paczek. Obojętnie co by to nie było. Nawet jeśli będzie to iPhone. Zaraz zobaczymy. Najpierw może zacznijmy, gdzie miał być telefon. Tu miał być tablet, sprawdzamy. Tu gdzie miał być tablet, otwieramy to. Nie mam żadnych przyborów, bo nie byłem przygotowany. Nigdy nie byłem w takim miejscu, pierwszy raz to widzę na oczy. Ale zaraz zobaczymy. Powiedzmy, że moje paznokcie są wystarczające do tego, żeby to odpakować. A tak poważnie, dobra, wiadomo, tablet chciałbym, ale tak poważnie myślę, że to może być jakaś książka. Jakaś najfajniejsza książka, którą w życiu jeszcze nie widziałem. Ale chciałbym ją przeczytać. No, powiedzmy. Coś takiego. A ciężko to odpakować.
Few moments later.
Uwaga. Kibicujcie mi, żebym sobie poradził z odpakowaniem. Ciężka taśma. Przyleciała do nas, ciekawe skąd.
Mówię few moments later.
Ty, o w ogóle nie wiem, o co w tym chodzi, bo to są jakieś, nie wiem, zwroty paczek czy co? To jest paczka, która powinna trafić do Katowic. A trafiła jednak do Gąsek. Jesteśmy w Gąskach.
Tak jest.
Do Gąsek, czyli nad morzem. W drodze do Mielna, między Kołobrzegiem a Mielnem. O, to jest dokładna lokalizacja. I jestem tutaj od może 2 godzin. Zaledwie. No może 3, dobra. Nie mogę, w końcu, dobra, otworzyłem. Rozerwę to. Ale zrobię to tak, żeby nie uszkodzić, żeby tej osobie właśnie, jednemu z widzów to wysłać. Ale co to... <gasps> Co to jest? Ja wiem, co to jest! Akurat tak się składa, że zajmuję się fotografią i wydaje mi się, że to jest blenda. Ale super. Przydałaby mi się blenda. Właśnie chciałem sobie kupić blendę. Nie mogę w to uwierzyć, że to jest blenda. Ale cóż, nie będzie to moje, jakiekolwiek by to nie było. Ale jest to rzecz, która by mi się Albo to nie jest blenda. Nie, to jest blenda chyba. To jest blenda? Tak, to jest blenda fotograficzna, ale super. Patrzcie, nawet podwójna. Wow. Doświetla mnie? Zobaczcie teraz, gdzie jest słońce? Tutaj chyba. Jest jakaś różnica? Panie redaktorze, z tym a bez tego. Oświetla mi twarz?
Trochę tak. Trochę.
Czyli działa ta blenda. Okej, w pierwszej paczce, tam gdzie myślałem, że jest tablet, znalazła się podwójna blenda fotograficzna. Przydałaby mi się, ale już jak to się mówi, słowo się rzekło i wysyłam ją komuś z was. Okej, szybko ją składam. Wsadzam z powrotem. O, widzicie, że mam technikę, nawet nie pierwszy raz używam blendy. Aczkolwiek ostatnio używałem ją kilka... Dobra, coś mi nie wyszło jednak. No dobra, może nie mam techniki. Później to przećwiczymy. Teraz ją zostawię tutaj złożoną. To jest pierwszy tablet, wiadomo. Otwieramy drugą paczkę. W tej paczce powinien być iPhone. A czy będzie? Za chwilę się przekonamy.
A, w ogóle jeszcze przypominam, jeśli ktoś wcześniej nie słyszał, to te paczki kosztowały mi 60 zł. Taka była cena tej przyjemności. Dobra, otwieramy. Jakbym miał coś takiego ostrzejszego, to bym to szybciej otworzył. Okej, nie, jeszcze nie zobaczyłem adresu. Ta paczka powinna dotrzeć do Klikuszowej. Nie mam pojęcia, może ktoś z Was jest z Klikuszowej. Nawet nie wiem, jak to jest województwo. Ale Klikuszowa. Nie dotarło tam. Dotarła do mnie. Czyli w odpowiednie ręce. A później dotrze do Was. Jeszcze nie wiem do kogo, zobaczymy. Napiszcie jakiś fajny komentarz, jak mi się spodoba, to na pewno go wybiorę. Oczywiście poinformuję Was później w komentarzu, do kogo te paczki trafią. Okej, nie chcę rozwalać, to nie będę musiał później na nowo pakować. Co to jest? Czy to jest iPhone? Uwaga, czy to jest iPhone? Jest na pewno w jakiejś osłonie. Także jest to coś, co powinno być zabezpieczone. Więc ten, który to pakował, nie chciał, żeby się to zniszczyło. Wow, udało się. Dobra. Jesteśmy już blisko, jesteśmy już w połowie. Musicie mi mocniej kibicować, to może wtedy mi się uda. Dobra. No co jest z tą paczką? Tutaj nie ma nic. Zobaczcie, to jest małe. Czy to może być iPhone? Cały czas jest w grze. Cały czas jest w grze. Jest to coś małego. Czy to będzie telefon? Czy to będzie telefon? Uwaga. Co to jest? Jak się uda, że to będą rzeczy, które są właśnie związane z kręceniem filmów, choćby tutaj na YouTube'a, to nie uwierzę. To nie uwierzę w to. Zaraz zobaczymy. Uwaga, panie redaktorze. Zaczynam się ekscytować, bo widzę jakiś kabel.
Martwić.
iPhone też ma kabel, bo też go trzeba ładować. Uwaga, czy to będzie to? Jest to czarne, nie mam pojęcia.
Słuchawki.
Tu jest napisane Satisfyer. Co to jest?
Zadowalacz.
To nie jest chyba iPhone.
Zadowalacz.
Zadowalacz?
Satisfyer.
Co to jest? Patrzcie widzowie, nie mam pojęcia, co to jest. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. To na pewno nie jest telefon, wiemy już to.
O kurde.
Czy mogę to otworzyć? No otworzę, no muszę pokazać.
O nie. Chyba film będzie...
Okej, nie będę tego używał, okej. Dlatego kto to dostanie, na pewno nie będę tego używał. Nie mam pojęcia, do czego to służy.
Chyba film...
Zapakuję fabrycznie, nie będę nic dotykał. Nie wiem, o co chodzi. Ale zaraz zobaczymy. Uwaga. Co to jest? To jest maszynka do golenia, czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Jest to dziwne. Jakieś, nie wiem, urządzenia.
To jest uchwyt do kuli.
Dobra. Widzowie, jeśli wiecie, co to jest, ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale nie będę tego testował, bo dostanie to ktoś z was.
Uchwyt.
Nie mam pojęcia, może kiedyś się dowiem, może mi ktoś napisze w komentarzu i wyjaśni. Wydaje mi się, że to może być na przykład do, nie wiem, do masażu głowy, coś takiego. Panie redaktorze, jak pan myśli? Coś takiego.
Uchwyt do kuli ortopedycznej.
Aha.
Odjadę trochę.
Dobra. Mam jakieś inne pomysły, ale nieważne jakie mam. No nic, wybiorę jedną z osób. Nie był to niestety iPhone, nie był to tablet, ale to było coś praktyczne. Czy to jest praktyczne? Nie wiem, bo nie wiem za dobrze, co to jest. Poważnie, mam jakieś przypuszczenia, aczkolwiek nie mam pojęcia. Co do blendy, wiem, że to jest przydatna rzecz i przydaje się na pewno przy robieniu zdjęć, na przykład modelce albo modelowi. Fajna rzecz, przyda się każdemu, kto fotografuje lub kręci filmiki na przykład na dworze. No nie, no nie było to, co chciałem, ale też jest fajnie. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, może się domyślam, ale wolę tego nie mówić. Nie wiem. Dobra, dzięki wielkie za to, że oglądaliście i do zobaczenia już niedługo w waszych paczkomatach u dwóch osób. Trzymajcie się. Ja idę to spakować w bezpieczne miejsce i idę w końcu nad wodę, zobaczyć, jak wygląda morze, bo już dawno nie widziałem.